Siema, Tomek z Longboardy kropka p l. Dumnie Wam prezentujemy najnowszą dechę od Arbiter, to jest od Original Skateboards, Arbiter trzydzieści sześć Kicktail. Świetna decha, możemy się pochwalić, że mieliśmy ją jako pierwsi w ogóle w całej Europie. Zobaczcie tylko na grafikę, kurczę, no po prostu powala na nogi. Świetna grafa, termotransferem nanoszona. Decha typowo freeride'owo downhillowa. Kupa warstw klonu kanadyjskiego, także, także możecie być pewni, że sztywniutka będzie, będzie pewnie po prostu sunęła. Długość tej dechy to dziewięćdziesiąt dwa centymetry, szerokość dwadzieścia cztery i pół centymetra, a wheelbase, jak sami widzicie, można sobie kurczę regulować aż od pięćdziesięciu trzech centymetrów do sześćdziesięciu pięciu i pół centymetra, zarówno z przodu, jak i z tyłu tak naprawdę. Tak samo te wycięcia właśnie kurczę przy tym wheelbase są takie duże, żeby można było po prostu sobie regulować dokładnie tak, jak każdemu riderowi się podoba. Decha posiada konkretny concave, taki, który naprawdę pewnie trzyma stopy. My od nas dorzucamy do tej dechy ultra taki kurczę mocno ziarnisty grip, żebyście byli pewni po prostu, że nogi wam się nie zsuną przy stand-upach, czy po prostu nawet jak będzie trochę mokrzej przy, przy bombardowaniu górek. Fajny kicktail w tej desce. Bardzo przydatny podczas nawet trików, bo ta decha również można na niej triki robić. Obejrzyjcie sobie filmiki Originala, gdzie kurczę chłopaki wyprawiają naprawdę nieziemskie rzeczy na, na tym arbitrze. Typowy freeride downhill. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej dechy lub innych desek Originala, czy w ogóle desek z naszej oferty, piszcie do nas oraz dzwońcie. Chętnie odpowiem na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.